Nudy mówicie, nic się nie dzieje, to samo ciągle, same sparki, oglądam ten kanał z przyzwyczajenia chyba. No to teraz patrzcie. Paczka przyszła, a w niej... A w niej kamera do zooma, która czasem działa. A to jest najciekawszy rodzaj usterek. Bo weź to, chłopie, zdiagnozuj. Tym bardziej, że grzebana. Połowy zaślepek nie ma. Ja sobie nie poradzę? Zobaczymy, nie? Idę tą szafkę zamknąć, bo mnie w... Ciekawe jest to, że ta kamera pochodzi z prawie nowego drona. Wysłał mi ją Robert, który kupił swojego drona i na jeden z pierwszych lotów wybrał swoje podwórko. Podwórko, na którym był pies. I pies się nie spodziewał drona. Ale jak już go zobaczył, to zrobił to, co pies lubi robić. Czyli odniósł go właścicielowi. To znaczy najpierw złapał go w powietrzu, a potem go odniósł właścicielowi. Kamera wywalała gimbal overload i Robert ją rozebrał w pył, jak to powiedział, na atomy. Nie wszystko się udało. Tutaj nie ma całej zaślepki ramienia. O, tutaj. No i kamera trochę nie działa. To znaczy czasem działa, a czasem nie działa. Ale obraz jest. Robert dostarczył mi samą kamerę, ale ja mam odpowiedni sprzęt, żeby to przetestować. Mavic z rzeki. On się niczego nie boi. No i zgodnie z tym, co powiedział Robert, kamera nie odpala. Gimbal status normal, a obraz jest. Ciekawe jest to, że on nawet na chwilę nie odpali. Po prostu bezwładnie lata. Niedobrze. Jest to najgorszy rodzaj usterek, tak jak mówiłem, ponieważ nie wiadomo, od czego zacząć. Mam taśmę połączeniową nową, no ale ta wygląda na całą. Mam taśmę sygnałową, ale to też raczej jest cała, bo obraz jest. Jak tylko myślę o samej radości z jej przekładania, Rany, jakie to jest zmęczone. Właściciel niezbyt umiejętnie się z tym obchodził. Ale z drugiej strony piny wyglądają w porządku. Odkręcę sobie tą płytę. Tutaj wszystko było rozbierane. Ta kamera była rozbierana w pył, co trochę utrudnia robotę. Gimbal podłączony. Za cienki w uszach jestem, żeby sobie tą płytkę zmierzyć i powiedzieć: ej, ten układzik jest spalony, trzeba go wymienić. Mogę sobie tylko popatrzeć i porównać. Mam płytkę gimbala, ale z Mavica dwa Pro. I z tego, co robiłem krótki research, one niestety nie są wymienne jeden do jednego. Wyglądają identycznie, ale są inaczej zaprogramowane. Pewnie dlatego jedna się identyfikuje jako Pro, a druga jako Zoom. No ale chociaż sobie obejrzę, zobaczę, może coś się urwało przy montażu. Patrzę po wszystkich kondensatorach. Tutaj dwóch nie ma, ale tu też ich nie ma, czyli, czyli dobrze. Tu dwa brakują, tu dwa brakują. Wszystko to samo. O, tu jest wtyczka od jednego silnika i ona jest luźniejsza, tak jakby wskoczyła po tym, jak ją docisnąłem. Nie wiem, czy gimbal bez jednego silnika się w ogóle nie włączy. Sprawdźmy. Tej wtyczki to aż strach trochę ruszać teraz, bo ona tak jakby, jakby troszkę wypadała. To jest w porządku. Dobra, otwieram gimbal, sprawdzę tutaj, czy coś nie wygląda podejrzanie. Poza tą cholerną taśmą, której nie chcę ruszać. Mm.
To już było odklejane. To łatwo, łatwo schodzi, ale grzeje się jak pierun. Tu też jest poniszczone. Zarówno płytka kamery, jak i płytka gimbala. Czyli ta jedna taśma, która idzie przez całość, ma z jednej i z drugiej strony. Te gniazda w nie najlepszym stanie. W jednej była taśma, w tej mojej. Taśma kaptonowa na płytce gimbala. Tutaj nie ma. Czy to może zwierać? Bo myślę, że to nie ma znaczenia, że ta jest z Pro, a ta z Zooma i tu wkładali kaptona, a tu nie. Zakładam blaszkę. Po pierwsze dociśnie wtyczkę, a po drugie to jest radiator. Ło! Dobra, bo mi się ukręcisz? Ruszyło. Muszę blokadkę przykręcić, bo się zaczęła kręcić w kółko. <laughs> Kurde, ruszyło. No nie wierzę. Dobra, zabezpieczona. Ja tego od razu nie zauważyłem. Trzeba porządnie kamerę przymocować na jedną śrubę. La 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 la.
Działa! Także naprawa za dwa grosze. Czy tam ile ten kawałek kaptona kosztuje? Jak ja lubię takie zakończenia. Dosłownie. Dosłownie piętnaście minut roboty. I to dlatego, że szykowałem przez większość czasu sobie rzeczy, żeby się tym zająć. Brakującą zaślepkę sobie zamówię. Ta od Pro niestety nie pasuje. Ale to jest tylko kosmetyka. Najważniejsze, że gimbal wstał. Także takie duperele jak brak kawałka taśmy izolacyjnej, kaptonowej, bo tak się ona nazywa, potrafi unieruchomić gimbala. W tym odcinku to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Jak się podobało, jak się podobało, łapka w górę, gumowych drzew i bardziej wyrozumiałych psów. <laughs> Hej!